No siemaneczko wszystkim. Jak widzicie, obrzeża ogarnięte. No i słuchajcie, tu miałem taką koncepcję, żeby zostawić tutaj karolińskie juki. Ale no niestety koncepcja się zmieniła, bo mam tutaj takie dwie piękne rostraty. Rostratki, które mają no około osiemdziesiąt centymetrów od dołu tutaj, od poziomu ziemi do góry liści. I tak sobie wymyśliłem, że tutaj będzie jedna i tam będzie druga, więc koncepcja się zmieniła, więc te e, dwie e, karolińskie wyskakują stąd i tutaj wrzucimy te rostraty. Także biorę się za robotę, zaraz tamte usunę, wykopę tutaj e, dziury, wrzucę trochę na dół oczywiście nawozu, tak, na spód trochę piasku i sadzimy te. No i jak widzicie, już otwory pokopane na juczki. Pokażę wam teraz, jakie mają super korzonki. Zobaczcie. O, jest mocnie. Będą cisnęły, tak myślę. Tutaj jeszcze na spód dostały papu. To jest ta jedna, taką ma grzywkę. Tutaj druga grzyweczka. Zobaczcie, jaki to jest, jaka to jest moc, naprawdę, jaki pień gruby, fajny. Papu. No i korzonki. Mam nadzieję, że będą miały fajne przyrosty. No to już będą sobie mieszkały w gruncie. Także palemka, troszek na środku. No i dwie rostratki. Także już się biorę i sadzę je do gruntu. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Rostraty już wsadzone, obydwie, podlane. Mają bardzo ładne, grube pieńki. Super system korzeniowy, jak widzieliście wcześniej. Że mam nadzieję, że tutaj ładnie będą rosły i współpracowały z tym kolegą Trachem. Także zobaczcie, ile ja mam jeszcze tu do sadzenia roślin. Miejsca jest. Teraz trzeba tylko sadzić i obsypywać kamieniem. To miłego dnia. Trzymajcie się, na razie. Cześć.